Dzień dobry. Ogłaszamy kolejną nominowaną w plebiscycie Twojego stylu Doskonałość Sieci. Kategoria Wellbeing. Przede mną Natalia Jakuła. Dzień dobry.
Dzień dobry.
<laughs> Tak, to jest ta, to jest właśnie ta energia.
<laughs> Dzień dobry, dzień dobry.
Natalia przez lata pracowała w telewizji jako prezenterka. Powiedz, Natalio, jak to się stało, że porzuciłaś coś, o czym marzą tabuny osób, żeby zająć się czymś zupełnie innym?
Trochę życie tak samo się potoczyło. W momencie, kiedy zaszłam w ciążę, postawiłam na rodzinę i też troszeczkę przeszłam na taką sportową karierę. To był moment, kiedy urodziłam synka i właściwie to kilka miesięcy później założyłam firmę Bungee Fitness, o której być może troszkę później powiemy. I naturalnie zajęłam się czymś innym, aczkolwiek bardzo lubiłam tą pracę. Była to moja ogromna pasja, przygoda, hobby i zatęskniłam za tym, szczerze mówiąc. W czerwcu tego roku wydałam książkę. Ja właściwie przeszłam ogromną taką podróż, ścieżkę, metamorfozę swoją własną. Dużo zmian we mnie i, i napisałam o tym książkę. Później dostałam propozycję prowadzenia swojego autorskiego programu właśnie o nazwie książki, czyli Ciało Mentalnie, gdzie mówię o, o wpływie umysłu na ciało i, i o tym też mówię na swoim Instagramie i staram się uświadamiać ludzi, swoich podopiecznych, z którymi pracuję, jak bardzo ważne są nasze myśli na temat nasz, nasz własny i na temat świata, który nas otacza, bo nasze myśli kreują rzeczywistość. I kiedy ja odkryłam tą zasadę, to było dla mnie taka wow, eureka, jej, dlaczego ja o tym nie mówiłam, dlaczego o tym się w szkole nie, dlaczego ja o tym nie wiedziałam, dlaczego o tym się w szkole nie mówi. I, i z tym też pracuję z ludźmi teraz. Jest to moja ogromna pasja, czyli właśnie mindset i, ym, i fajnie, że mogę to łączyć, że właśnie pracuję jakby z tematem, który jest moją ogromną pasją teraz. Pomagam ludziom też odchudzać się, jakby nie było, przez właśnie głowę.
No właśnie, bo czytałam na Twojej stronie, że doszłaś do takiego wniosku, że to największe problemy z odchudzaniem właśnie u osób otyłych są po prostu w głowie.
To prawda, bo to są ogromne blokady, lęki, różnego typu zaburzenia. Wszystko się bierze oczywiście z dzieciństwa, o czym też nam nikt nie mówi. Ja jestem naprawdę wściekła na system edukacji, że, że o takich podstawach się nie mówi, bo ja odkryłam to po trzydziestym roku życia, jakie to są schematy powiązania i teraz właśnie mam taką misję mówienia o tym, bo jestem, mam tyle złości właśnie, że o tym nam się nie mówiło i że ja tyle lat straciłam, że ja tego nie wiedziałam. I, i, i chcę też przestrzec młodsze osoby. Ja pracuję z młodymi dziewczynami, co jest niesamowite, że chcą zmieniać mindset, że widzą, że coś nie działa, że widzą, że mają jakieś blokady, ograniczenia. I wracając do tematu właśnie, o którym mnie spytałaś, jak to jest, że się można odchudzać przez głowę? <laughs> Pracując, współpracując z Medicoverem przez wiele lat, um, współpracowałam, aktyw-, aktywowałam osoby otyłe, aktywowałam ich sportowo, pomagałam rozkochać w sporcie, planowałam takie aktywności i jakby omawiałam, co może ich zainteresować.
Ale powiedz, przepraszam, że ci przerwę.
Mhm.
Jak rozkochać w sporcie kogoś, kto siedzi całe życie na kanapie?
Uświadomić go właśnie, że, że być może ma złe przekonania o tym sporcie, że być może nikt mu nie pokazał, jakie to jest piękne, że może być jeszcze inna ścieżka niż ta, którą ma, czyli od domu na kanapę.
Mhm. Mhm.
<laughs> Czyli że można jeszcze na przykład czerpać radość, yy, yy, fantastyczną przygodę, emocje, rado-, radość już mówiłam, ale to jest chyba najważniejsze, ze sportu.
<laughs> Tak.
Bo jeżeli robimy coś na siłę, to to nie ma sensu. Natomiast zobacz, ile jest różnych form ruchu, tak? To nie musi być stricte sport, to może być taniec, to może być mm, pływanie, to może być spacer z kijami bez, to może być aktywność chociażby z psem, wychodzenie codziennie. Zobacz, ile jest różnych typów aktywności. Także uświadamianie, czym jest w ogóle aktywność, dlaczego ona jest ważna, jak można z niej czerpać radość, jak się w niej rozcho- rozkochać, jak zacząć. Bo wiesz, jak ktoś nam nie pokazał, jeżeli my właśnie nie mamy tego schematu, że to jest ważne, tak jak uczy nas mama mycia zębów, tak, od, od dziecka, no to jeżeli ktoś nam nie pokaże, że to wyjście na spacer codziennie tak samo jest ważne jak mycie zębów, no to skąd my mamy to wiedzieć? Nie mamy tego nawyku, nie jest to dla nas istotne, jakby w ogóle nie mamy tego z tyłu głowy i, i to nie jest nasz świat po prostu. Więc jakby zobaczyć, że jest jeszcze świat poza tym światem, który my znamy, który też może być fajny, który może być jeszcze fajniejszy, który jest dla nas korzystny, korzystniejszy niż ten, który jest.
A ciebie uczono w domu, że nie tylko mycie zębów, ale i spacer i sport?
Tak, tak i to zawdzięczam właśnie swojemu tacie, zawsze mu to mówię, że, że dziękuję mu za tą sportową pasję, za tą sportową stronę, za tą spontaniczną stronę życia, bo ja bardzo to uwielbiałam i nadal tak mam w życiu, że, że, że kocham spontany, wyjazdy, aktywność. Dla mnie zwiedzanie to jest, kiedy gdzieś wyjeżdżam i, i mogę sobie przebiec, pojoggingować, pobiegać na przykład gdzieś plażą albo po mieście od punktu A do punktu B, jeszcze zaliczyć śniadanko, dopiero wrócić i zacząć dzień. Więc dla mnie to jest forma nie tylko aktywności, ruchu, dbania o siebie, o zdrowie, ale też forma zwiedzania, forma, to jest styl życia po prostu.
Mhm. Czy tym właśnie jest dla ciebie well-being?
Jak najbardziej, jak sama nazwa, nazwa wskazuje, well-being, being well, czyli sztuka dbania o siebie, jak być swoją najlepszą wersją, jak, jak, jak opiekować się sobą. I dla mnie to było zawsze, wiesz, takie do około trzydziestego trzeciego roku życia to, to było mm, Bardziej pod kątem tej fizyczności, czyli że sport jest ważny, ta tężyzna fizyczna. A później mi się zmieniło i zobaczyłam, że tutaj jednak ważniejsza jest właśnie głowa, że, że te nasze przekonania o sobie, że myśli, że właśnie te schematy, nawyki, to one rządzą i, i że ta głowa jest jeszcze ważniejsza od ciała i ona też steruje ciałem. Więc zaczynamy zwykle właśnie w każdą zmianę jednak od, od umysłu.
A jak rozmawiasz z tymi ludźmi, którzy raczej do tej pory preferują kanapę, to zachęcasz ich do tego, żeby po prostu spróbowali, bo inaczej nie pokochają? Czy jeszcze masz jakieś specjalne triki?
Mhm. Opowiadam o różnych formach aktywności, o tym, co ja lubię, jak ja zaczynałam. Bo wiesz, moja przygoda z taką aktywnością na co dzień też nie była od najmłodszych lat, no bo w moim domu, okej, były narty, był rower, ale zobacz, to są sezonowe sporty, tak? Więc ja sama musiałam w sobie wyrobić ten nawyk aktywności codziennej. I zrobiłam to w ten sposób, to też jest ciekawa historia, byłam zaraz po liceum au pair, czyli wyjechałam do Anglii, przez pół roku żyłam ze wspaniałą brytyjską rodziną i tam była taka tradycja biegania. Co niedzielę rano, gdzie w rodzinie była trzylatka, sześciolatek, no i półroczna dziewczynka, ale oczywiście ona jeszcze nie biegała. Natomiast cała czwórka, te starsze dzieci i, i rodzice biegali. Ja nie biegałam i było mi głupio, że ta trzylatka na przykład biega więcej, szybciej ode mnie. Więc tak sobie pomyślałam, to chyba jest fajne, skoro oni tak biegają i chciałam się nauczyć tego biegania, bo to właśnie nie jest tak, że człowiek wychodzi i biega i już jest maratończykiem i w ogóle biegaczem. Tylko biegania się trzeba nauczyć, więc ja sobie tak codziennie truchtałam, podbiegałam, truchtałam, podbiegałam i nauczyłam się tego biegania, złapałam bakcyla właśnie dzięki tej rodzinie. I tak zaczęłam sobie właśnie codzienne treningi z bieganiem, z, z siłownią też, jak wróciłam, zaczęłam to swoje samodzielne dorosłe życie, to też się zaczęła przygoda z siłownią. Może troszeczkę inna była intencja, bo wtedy bardzo dbałam o swoje ciało, chciałam dobrze wyglądać, no bo jakby zaczęłam też przygodę z telewizją, właśnie ze stacjami muzycznymi, więc chciałam dobrze wyglądać, więc ta intencja była taka, żeby dobrze wyglądać. Ale na szczęście mi zostało. Później z czasem, gdy zaczęłam dojrzewać, ta intencja była zupełnie inna, bo już wiadomo, że, że zobaczyłam, jak bardzo ważne zdrowotne aspekty sport posiada i też jak bardzo dobrze na głowę działa, że katalizuje w ten sposób emocje. I o tym właśnie też mówię, wracając do tematu swoim podopiecznym, że słuchaj, sport jest jednym z najważniejszych, jednym z najlepszych sposobów uwalniania emocji. I ja też robię naprawdę terapię poprzez sport. Jestem coachem emocji, terapeutą emocji i poprzez ruch, poprzez taniec. Ja też zauważyłam, w ogóle mi się zmienił gust muzyczny. Zaczęłam lubić bardziej muzykę elektroniczną, dlatego że no nie ma nic lepszego dla mnie, jak e, co którąś sobotę na przykład iść i się wytańczyć, totalnie się oddać muzyce, czyli wsłuchać się w tą muzykę, płynąć razem z muzyką. I to jest dla mnie naprawdę forma medytacji, forma katalizowania emocji. Przede wszystkim uświadamiam swoich podopiecznych, że sport to nie jest tylko ruch, jakaś aktywność ciała, tylko to jest właśnie styl życia, to jest katalizowanie emocji, to jest radość, to jest jakaś pasja i że jest to na pewno też gwarancja zdrowia, zdrowia, fajnej starości. Do niektórych, znaczy różne argumenty do różnych ludzi trafiają, prawda? Wrzucałam też taką rolkę odnośnie osób starszych, że twoje, jak wygląda ostatnie dziesięć lat życia osoby aktywnej i osoby nieaktywnej i to robi mocne wrażenie, to naprawdę robi ogromne wrażenie, bo rzeczywiście tak jest, że jeżeli człowiek nie ćwiczy, no to te ostatnie lat, lata życia są bardzo bolesne, nieaktywne i, i trudne. Natomiast osoba aktywna, nie dość, że ma mm, siłę i ochotę mm, się ruszać, sama wstawać, bawić się z wnukami, mm, to, to jeszcze ma w tym radość z życia.
A jak pomagasz wyrabiać te nawyki swoim podopiecznym?
Mhm. Na pewno nie na siłę, na pewno y, też uświadamiam, że to jest proces, jak każda zmiana, metodą prób i błędów, y, porażkami mniejszymi, większymi dochodzimy do, do jakiegoś celu, do większego sukcesu. Tak samo jest z każdym innym celem. I tutaj jeżeli przez trzydzieści lat się nie ruszamy na przykład i nagle chcemy zacząć, no to też nie możemy się poddawać, kiedy postanowimy coś i pierwsze trzy cztery dni nam nie wychodzi i większość ludzi się wtedy poddaje, tak? To uświadamiam, że pamiętaj, że to jest, to jest cel. Bądź dla siebie dobra, wyrozumiała. Jak ci się nie uda ten pierwszy tydzień, to drugi tydzień chociaż raz w tygodniu gdzieś wyjść, zrób coś i pamiętaj, że to jest proces. Masz go z tyłu głowy i raz ci się nie uda, dwa razy ci się nie uda, ale potem już wejdziesz w ten nawyk, tak? I zostaniesz w nim. A jeżeli jedna aktywność ci się nie podoba, spróbuj innej i nie od razu godzina, dwie, tylko piętnaście minut, dwadzieścia minut. To naprawdę drobnymi kroczkami samo wchodzi, samo staje się częścią życia, prawda? Jak każda zmiana.
Czy kariera telewizyjna, którą miałaś, pracowałaś przez wiele lat jako prezenterka, przełożyła się na, na Twoją karierę w sieci, na popularność i czy tylko to jest dobry wpływ? Czy było też coś, co, co nie było dobre?
Na pewno doświadczenie pracy przed kamerą mi pomogło. Chociaż z jednej strony pomogło, a z drugiej strony wiesz, byłam prezenterką lifestyle'ową, muzyczną i nagle zmieniłam swoją drogę, zajęłam się właśnie tym mindsetem, sportem i ja miałam taką blokadę, w ogóle miałam taki spory kryzys też życiowy w międzyczasie, gdzie sporo było przemyśleń, zmian, transformacji we mnie. Ja się trochę obawiałam, jak to będzie odebrane, że tutaj lifestyle, że w ogóle ludzie też mnie tak nie znają od tej strony, że przecież jestem też socjologiem, że skończyłam szkołę coachingową, że, um, że jestem też trenerem sportowym, chociaż z tego mnie znali z tego względu, że, że też prowadziłam bungee fitness, nową odmianę sportu, fitnessu na polski i zagraniczny, jak się okazało, rynek. Też niesamowicie to szło. Także trochę miałam blokadę przed tym, żeby, żeby iść w tym kierunku. Nie wiedziałam, jak to będzie odebrane, ale wiesz, ja też poczułam, że to jest moja misja, że ja mam to robić, że, że ja mam pomagać ludziom, szczególnie w tych czasach, kiedy jest mnóstwo i stanów lękowych, i depresji, i, i mam ich uświadamiać, że tabletka to nie jest nie tędy droga, że tutaj lekarstwem jest medytacja, sport, Wsparcie, dobra energia dookoła, ten self-care taki właśnie, że ten self-care jest najważniejszy, bo my no, nie mamy podstaw psychologii w ogóle wykładanych w szkole i my musimy sami do różnych rzeczy dochodzić. Ja kompletnie na oślep swoje życie ym, mi się układało przypadkiem, że tak powiem. <laughs> A przypadków nie ma, no bo wszystko jest po coś, teraz to wiem. Natomiast ja nieświadomie wchodziłam w związek, nieświadomie y, wiele rzeczy w życiu robiłam i teraz y, chcę żyć świadomie. Chcę mieć, y, chcę kreować swoje życie. Dlatego też pogadałam ze sobą, co ty tak naprawdę chcesz robić, co ci sprawia przyjemność, jaka jest twoja misja na tym świecie, jakie masz tutaj zadanie. I ta głębsza prawda spowodowała, zobacz, że teraz jestem tutaj z tobą. To jest niesamowite, że wiesz, po roku działalności, po roku wrzucania jakichś rolek na Instagrama, one zostały docenione, uznane, zauważone i no jestem wzruszona, że to po prostu jest coś, co wnosi wartość, że ludzie piszą mi, że że nawet bez sesji indywidualnych ze mną, że bez spotkań ze mną, to same te rolki wnoszą im wartość, zmieniają ich mindset, zmieniają ich postrzeganie, bo o to tu chodzi, żeby zmienić swoje postrzeganie, że może być jeszcze gdzie indziej fajniej i żeby wyjść ze strefy komfortu, że to jest okej.
Hmm. Też bardzo fajne jest to, że pokazujesz sport jako coś, co nie musi być opresyjne i trudne, że może być tym właśnie well-beingiem cały czas.
Stylem życia, tak.
No, stylem życia.
Tak, stylem życia, bo dla mnie jest absolutnie stylem życia. Tak jak powiedziałam, gdzieś wyjeżdżam, to pierwsze co pakuję to um, adidaski, leginsy i rano sobie pobiegam. Um, albo moje w ogóle wyjazdy są w takie miejsca, gdzie mogę pojeździć na nartach albo gdzieś pobiegać na plaży. Um, zawsze musi być aktywnie, bo uważam, że bardziej się czuję zmęczona, kiedy jest nic nie robienie, bezruch, niż kiedy właśnie jest aktywnie, gdzie można pospacerować, pobiegać, coś fajnego porobić.
Mhm.
Mnie tak, mogę powiedzieć, nosi. Ja kocham poznawać świat, poznawać ludzi, dużo ym, no, czerpać życie, życie garściami i, i sport umożliwia to. Jakby każda forma jest inna aktywności, prawda? Bo można robić różne ciekawe rzeczy, w tym właśnie poznawać świat, jego uroki, jego koloryt i, i to jest piękne.
A jak widzisz siebie za pięć lat, dziesięć? Masz takie plany? Tyle rzeczy się wydarzyło nagle i w dość krótkim czasie, więc może pięć lat to dużo.
Tak. Wiesz, to jest ten samorozwój właśnie, gdy człowiek żyje świadomie i już zna takie podstawowe mm, schematy, zasady funkcjonowania tego świata, bo one są, <laughs> to, to wie, że może naprawdę kreować swoje życie dowolnie. I ja już to poczułam, ja już to wiem. Ja siebie widzę za pięć lat jako taką mentorkę mindsetu. Brakuje tego w Polsce nadal, wiesz, i, i widzę, że to raczkuje. W Stanach jest to bardzo popularny temat. Ja już zaczęłam prowadzić warsztaty właśnie takie ogólne dla ludzi. Jeżdżę z moją książką właśnie prowadząc warsztaty, gdzie ja sama miałam zaburzenia odżywiania, nie wiedziałam, z czego to wynika. Myślałam, że tu chodziło o jedzenie, a tu chodziło o relacje z jedzeniem i ze sobą. I ja głównie właśnie też uświadamiam, że wszelkie nasze jakieś zaburzenia emocjonalne, one mają swoje głębokie dno. I jeżeli go nie poznamy, to, to nasze życie nigdy nie będzie jakby harmonijne, nie będziemy się czuli szczęśliwi, bo zawsze będzie coś wybijało, a my nie wiemy co. I czasami musi dojść do naprawdę takiego kryzysu, coś musi naprawdę walnąć nam, się skończyć i, i nas sponiewierać, żebyśmy zauważyli te rzeczy. Nie musi tak być, ale zazwyczaj tak jest, że dopiero sobie przewartościujemy i zajrzymy w głąb, w głąb siebie, gdy, gdy dzieje się coś trudnego. No ale to jest trudne <laughs> faktycznie zajrzeć w głąb siebie i, i przyznać się, że kurczę, robiłam błędy, że to nie inni są winni, tylko zazwyczaj też we mnie jest dużo winy.
No tak.
To jest trudne po prostu, ale to jest bardzo uwalniające.
No, rozumiem, że widzisz też efekty u osób, z którymi pracujesz.
Tak, i to jest właśnie to, co mnie w tym trzyma, co mnie właśnie, co mi sprawia ogromną radość i satysfakcję i wiem, że jestem w dobrym miejscu, że się rozwijam w dobrą stronę i że to, co robię, ma sens, bo wiesz, ja dostaję takie wiadomości typu miałem myśli samobójcze, że mi pomogłaś, że te medytacje twoje, że te, te procesy, które robimy, bo ja też wprowadzam w takie lekko hipnotyczne stany, ja programuję umysły, bo naprawdę możemy sobie zbudować tożsamość, jaką tylko chcemy. Tylko musimy wiedzieć, jak to zrobić i fajnie jest mieć kogoś, kto nas przez ten proces poprowadzi. I ja właśnie robię.
Bezpiecznie, nie?
Bezpieczny taki. Ja właśnie tak to robię. Buduję poczucie wartości w ludziach, bo oni jakby sobie sami ten swój, wiesz, tą, tą swoją tożsamość kreują, no bo ja nie powiem komuś, że masz być taki i taki, yy, tylko pytam, czego pragniesz, jakie masz cele, yy, co ci nie pasuje w tym swoim życiu dotychczasowym, co chcesz zmienić. I, i wzajemnie, wspólnie właśnie gdzieś tam układamy ten plan na przyszłość i go programujemy i się tak życie zmienia. To jest piękne właśnie, że, że nagle taki, wiesz, taki motyl z kokona wylatuje i ja jestem tego świadkiem i, i to jest piękne.
No, to jest piękne i to
Wiesz co, do mnie po terapiach ludzie też trafiają, że jakby psychoterapia to jest proces, gdzie my zaglądamy do tego dzieciństwa, wiemy już, dlaczego na przykład nam nie wyszło, nie wyszły związki, albo to życie zawodowe nie jest takie, jakbyśmy chcieli, dlaczego się boimy, dlaczego nie mamy odwagi. To wszystko wiemy po psychoterapii, natomiast bardzo często zostajemy z tym i nie wiemy, co dalej, tak? Jest świadomość, ale czasami jest bardzo dużo emocji, które jeszcze gdzieś tam się wy-, wylewa, albo też nie wiemy, jak to nowe życie wykreować. No i tutaj właśnie pojawia się mentor, tak? Mentor biznesowy, mentor lifestyle'owy. Ja jestem takim bardziej lifestyle, lifestyle'owym, ale, ale jakby ta, ten samorozwój, on na każdym polu życia nam później procentuje, jeżeli zainwestujemy w siebie i, i, i w budowanie właśnie siebie, swojego mindsetu, swojej pewności siebie, odwagi.
totalnie prawdopodobnie czujesz spełnienie.
Mm? Tak.
<laughs> Tak, to widać.
<laughs> Tak, tak, jestem szczęśliwa.
Wspaniale, że dołączyłaś do naszego grona nominowanych. Bardzo się cieszymy, jesteśmy dumni i zainspirowani, również my w redakcji i wszystkie prawdopodobnie osoby też.
Ja jestem zaszczycona, dziękuję.
Bardzo Ci dziękuję, no i trzymamy kciuki, żeby było tak, jak sobie wymarzysz.
Bardzo dziękuję, jestem zaszczycona.
Czuję, że tak będzie.
Tak. <laughs>
<laughs> Dziękuję bardzo.